Witam. Dziś porozmawiamy o bardzo ciekawej rzeczy, jaką jest wykrywanie przez naszą załogę w bitwach realistycznych wrogich pojazdów. Ogólnie w bitwach realistycznych praktycznie cała odpowiedzialność za wykrycie wrogiego pojazdu spoczywa na naszym wzroku i obserwacji mapy. A jednak da się użyć załogi po to, żeby wykryć wrogi pojazd. Za chwilę wszystko ładnie objaśnię, ale jeszcze muszę kilka kwestii tutaj poruszyć. Ta umiejętność jest dość specyficzna, ponieważ wrogi pojazd może stać obok was i nie zostać wykryty, a z drugiej strony może stać za pięcioma drzewami i ośmioma krzakami, a wy go wykryjecie. Jak to robić? W tym momencie wam już tłumaczę. Widzicie tą strzałeczkę? Na pewno już się z nimi spotkaliście. Czerwona, mrygająca strzałeczka na krańcach mapy. Może być na, na, na jednym krańcu, drugim albo górnym. Zazwyczaj samoloty wam wykrywa przez to. Ale jednak da się wykryć również pojazdy wroga. Ja w tym momencie, obniżając górną granicę monitora do poziomu gleby, wymuszam pojawienie mi się tej strzałeczki. Normalnie bym jej nie widział, tak? Ale i również tego pojazdu, który jest no, zasunięty wieloma krzakami. Ja w tym momencie wymuszam pojawienie się tej strzałeczki i właśnie to nazywam radarem załogi. W tym momencie fokusuję się na kierunku, w którym załoga mi wykryła pojazd. No i jest. Tak naprawdę ten gość mógłby, jakby obejrzał sobie powiedzmy powtórkę serwerową, mógłby uznać mnie za cheatera i miałby do tego w sumie prawo, bo to dość dziwne zachowanie, takie fokusowanie się na gościa, którego jeszcze nie widać. A jednak wykorzystałem po prostu mechanikę gry. Weźmy trochę dalej. To jeszcze parę przykładów wam pokażę, jak wykorzystać tę tą umiejętność i że faktycznie ona działa i kiedy ona nie działa.
Tu mam jedną, tu mam drugą, tu mam trzecią strzałeczkę. Wymusiłem oczywiście pokazanie się ich. No tej nie, bo ona tutaj praktycznie się i tak by pokazała i tak. Ale tych dwóch wymusiłem pokazanie się. To nam niewiele mówi. Mówi nam, że coś jest po lewo. Natomiast to mówi nam bardzo dużo. Bo gdzieś tu i gdzieś tu jest pojazd. Tu jest jeden i tu jest drugi, którego jeszcze nie widzę. Ja go nie widzę, ale moja załoga już go widzi. Tutaj oczywiście wykorzystuję umiejętność strzelania z lornetki. Dzięki temu nie muszę wyjeżdżać przed krzak, tylko strzelam zza krzaków. Jestem trudniejszy do wykrycia. Poradnik, jak strzelać z lornetki, zrobiłem i jest na moim kanale, więc no tutaj gościu fajnie tak jedzie do przodu, do tyłu i do przodu, do tyłu i po prostu nie byłem w stanie w niego trafić. No ale do momentu. Tutaj jeszcze poczekamy na pewien, pewien, ciekawą, ciekaw, pewien ciekawy moment. Tu pokazała mi się strzałeczka. Odpalam radar. Widzę ją teraz tu. Normalnie nie byłbym w stanie dostrzec. Co prawda i tak nic nie zrobiłem, ale mogło to wejść. I to był tak naprawdę, można by to nazwać strzałem z dupy, tak? Strzeliłem po prostu gdzieś przez krzaki, przez jakieś drzewa, a jednak coś tam trafiłem i jakby idealnie trafił, co było możliwe, to bym go zniszczył, mimo że sam byłem zasłonięty całkowicie. Jeszcze tutaj jedną rzecz chciałem pokazać, kiedy, kiedy ta umiejętność nie, nie działa. Otóż ona nie działa głównie wtedy, kiedy jesteśmy w stanie dostrzec wzrokiem wrogi pojazd, który nie jest zakryty przez nic. Tu jedzie czołg. Ja go wtedy nie widziałem. I mój radar też go nie widzi, ponieważ on jest tak samo tutaj. Radar nic nie wykrywa, a tu jest czołg. Bo widzę go, jestem w stanie go dostrzec wzrokiem. W takich momentach ten radar nie działa. Więc musicie mieć to na uwadze, że Że jest to umiejętność dość przydatna, szczególnie w takich mapach jak ta, gdzie jest pełno krzaków i drzew. Natomiast nie da się w stu procentach zastąpić swojego wzroku przez ten radar. Jest to na pewno pomocne. Czasami nawet bardzo. No to tyle. Dzięki.